Hejka, hej, to Jakub S. Dzisiaj wam pokażę nową książkę z Lego Star Wars, Mistrz Yoda, no i oczywiście tutaj prezentem będzie Mistrz Yoda. Na okładce oczywiście mamy tutaj Mistrza Yodę oraz hrabiego Dooku. No i przechodzimy już do środka. Na samym początku mamy tutaj jak złożyć tą figurkę, ale to będzie bardzo proste, no bo jednak takie rzeczy to można zrobić bez instrukcji. No i na samym początku możemy go tutaj bliżej poznać, więc to jest takie fajne tutaj wprowadzenie dla osób, które no tutaj jeszcze są początkujące w tym uniwersum, to mogą właśnie tutaj bliżej go właśnie poznać. No a później możemy już robić zadania. No i tak jak to właśnie jest zawsze w tych książkach, są właśnie tutaj i zadania, właśnie tutaj na podstawie dzisiejszego prezentu, jak i też komiksy. To właśnie jest taki mega fajny styl w sumie tego komiksu, taki tutaj taki niby rysunkowy. No i w sumie tutaj cały czas będą takie właśnie zadania oraz komiksy właśnie na podstawie tego prezentu, czyli tutaj na tutaj temat tego Yody. Więc w sumie tutaj nie mam co tak tutaj się aż opisywać. Tutaj na przykład jest taką ciekawą rzeczą, że tu na przykład jest Padme. Więc tutaj fajnie. No i tak to, no to jak tutaj widzicie, głównie tutaj cały czas jest Yoda. O, właśnie miałem powiedzieć, czy gdzieś tutaj nie będzie strony z Yodą i w sumie tutaj jest chyba pierwsza strona, na której nie ma mistrza Yody. No tutaj ciekawie. Kurczę, okej. Kurde, okej, dobra. No i co tu jeszcze mamy? Duchy mocy. No i na zakończenie mamy quiz, odpowiedzi. Kurczę, okej, dobra. Oraz jeszcze mamy inne książki, które możemy sobie tutaj przeczytać. No a tutaj mamy książki właśnie tutaj z taką figurką, tylko że jest ich tutaj mniej, ponieważ to są chyba te wszystkie, które mają te takie nowe właśnie opakowania. Ja mam tom, ale w tym starym opakowaniu, tom, ale też w starym opakowaniu. I teraz to mam to, to, to. Także tyle mam na razie tutaj z tych tutaj nowych. No i co? Przechodzimy już teraz do Oczywiście jak to ja tutaj zwracam uwagę na takie tutaj małe detale.
Oczywiście.
I tutaj właśnie na odwrocie tego właśnie pudełka mamy tutaj taki rysunek z mistrzem Yodą. Tutaj tak jak tutaj on podnosi kamień z wody. Więc to jest takie bardzo fajne, właśnie ciekawiło mnie, jaki tutaj właśnie będzie rysunek. No a sam mistrz Yoda prezentuje się w ten sposób. Jest to jego strój właśnie z prequelów, także tutaj filmy od 1 do 3.
Tak się jeszcze prezentuje z tyłu, to właśnie jak widzicie ma kaptur, no i oczywiście ten swój zielony miecz świetlny. No jako porównanie mam tutaj Mistrza Yodę z Wojen Klonów. Różnice są moim zdaniem ogromne. Tylko co się tutaj nie zmieniło, to te nóżki, bo nawet tutaj ten miecz świetlny, tutaj ten bardziej tak jakby już podchodzi pod żółty. No i co? No i to ogólnie było chyba wszystko w tym odcinku. W sumie taka tutaj krótka recenzja, ale myślę, że tutaj chyba nie ma co się tutaj więcej rozwodzić na ten temat. Dajcie mi znać, czy wy sobie tą książkę kupujecie, ponieważ moim zdaniem chyba się opłaca, jak tutaj jest Mistrz Yoda, to w sumie w takiej tutaj akurat to za 22 zł, ale w sumie tam jeszcze miałem jakiś rabat, więc 20 zł mi to wyszło, więc wydaje mi się, że to się mega opłaca tutaj jak za Mistrza Yodę, tym bardziej jak ktoś go nie ma w żadnej tutaj wersji, więc wydaje mi się, że chyba warto. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach, no i cześć!